To jest niesamowite, jak to ten czas szybko minął, bo pamiętam początki, jakby to było wczoraj, ale no już 15 lat minęło, bardzo dużo się w tym czasie wydarzyło, zmieniliśmy parę razy lokalizację, bo firma po prostu rosła, cały czas się rozwijamy, więc tych włóczek przybywa, nasz świat coraz bardziej kolorowy się staje.
Jestem pierwszy raz i w ogóle przyjechałam tutaj z dość daleka, bo mieszkam w Mikołowie. To jest Tychy, Katowice. Ale jak usłyszałam, że tutaj jest taka impreza, no to mówię, nie ma, jadę, jadę. No i przyjechałam.
Historia z Biferno to jest fajna, bo jak się 10 lat temu przeniosłam do Lanckorony, to szukałam oczywiście lokalnie miejsc, żeby się urządzić na miejscu. I znalazłam na mapach Google sklep Biferno w rynku, w Kalwarii, wtedy jeszcze ukryty. Jak weszłam do tego sklepu, to miałam zachwyt i opad szczeny, jak zobaczyłam po prostu, jakie produkty są w ofercie, jakie wełny kolorowe, przepiękne włóczki z całego świata. Potem firma się przeniosła do nowej lokalizacji w Kalwarii i tam zaczęłam jeździć na drutorandki. Basia Machaj organizowała takie spotkania dla dziergających dziewczyn. I wtedy to był taki czas, kiedy wróciłam do dziergania po dłuższej przerwie, ponieważ no lata, lata nie dziergałam, bo nie bardzo miałam czas, zajmowałam się innymi rzeczami. No i potem te drutorandki była jedna, druga, trzecia. Basia potem zrezygnowała z organizowania tych spotkań, dlatego że firma się rozwijała, włóczek było coraz więcej i nie miała miejsca w tamtej lokalizacji. No i tu jestem dzisiaj pierwszy raz w Brodach na Brodzkiej, w nowej lokalizacji, gdzie jest przestrzeń i na spotkania, i na dzierganie. Też firma otworzyła oddział w Krakowie.
Basia idzie w najlepszym możliwym kierunku, czyli wybiera to, co mnie najbardziej interesuje, czyli naturalne wełny i życzę jej jeszcze więcej klientek. Sobie i jej życzę, żeby coraz więcej ludzi sięgało po wełnę i rezygnowało z syntetycznych, plastikowych sweterków, które w sieciówkach zalewają wieszaki co jesień. Dzisiejsza frekwencja mi pokazuje, że z roku na rok jest nas coraz więcej.
Ja nawet tak przyrównuję teraz te nasze spotkania, jak to dawniej kobiety siadały i pierze skubały, nie? I wtedy się dużo opowiadało i do tego wracało. Natomiast no, wszelkiego rodzaju takie rękodzieło, czynności manualne naprawdę świetnie się łączą z taką terapią dla mózgu. Odpoczynek, także większość z nas pracuje na pewno gdzieś biurowo, aktywnie, umysłowo, no to jest reset.
Cała magia we włóczkach to ta miękkość i przede wszystkim kolory, które niesamowicie elektryzują i działają tak nawet terapeutycznie dla wielu osób. Nie tylko kolory, ale przede wszystkim możliwość dziergania i tego, że kiedy dziergasz, głowa odpoczywa. To jest, jak to mówią moje klientki, joga dla umysłu. To też ma właśnie nawet potwierdzony efekt terapeutyczny.
Dzierganie jest bardzo dobre dla osób, które mają problem z prokrastynacją, bo zawsze jeszcze ten jeden rządek można przerobić. A może zanim podejmę decyzję, żeby robić coś poważniejszego, to może jednak te 2-3 okrążenia. I w ten sposób powstaje chusta, powstaje sweterek, powstają skarpetki. No i też świetny sposób na zagospodarowanie czasu, jak się gdzieś jedzie. Bo oczywiście można czytać, wiadomo, każdy normalny człowiek to robi, ale można też rozmawiać i równocześnie dziergać.
Ja to zawsze określam jako taki reset mózgu. O, to jest taki reset mózgu, że sobie siadam, kiedy mam czas, robię sobie, a przy okazji coś wychodzi, w czym mogę pochodzić, w czym jest ciepło.
Daje mi spokój, daje mi radość, daje mi wyciszenie i daje możliwość spotkania osób, które mają takie same zainteresowania, tak jak tutaj. Jest to piękna energia.
Uzależnienie. Tak. Nie no, chciałabym obalić jeden mit, że dzierganie jest dla osób cierpliwych i spokojnych. No to ja nie należę do takich osób. Ja jestem wulkanem energii, ja mam bardzo temperament taki ekspresyjny, a mimo to dziergam. I to dziergam od jakichś ponad 25 lat.
Czym jest dla mnie dzierganie? Było terapią, czyli odskocznią w cięższych dniach w chorobie. Daje poczucie spełnienia, czyli podnosi taką wartość samego siebie, tak? Jeżeli coś robisz własnymi rękami, no to jest to fajne. Więc to jest to. I jest to jakaś forma takiego relaksu, przyjemności, wypełnienia wolnego czasu, żeby nie siedzieć bezsensownie, na przykład oglądając seriale czy drapiąc się po głowie. To można właśnie stworzyć coś pięknego dla siebie, dla kogoś.
Rodzajów włóczek mamy tysiące, naprawdę jest tego już bardzo dużo. Przez te 15 lat ciągle dokładamy nowe gatunki, nowe rodzaje, nowe kolory, ale jest tego ponad kilka tysięcy.
Rozmawiałam z panią Basią, że jestem pod wrażeniem tego, co robią i śledzę je oczywiście gdzieś tam w mediach społecznościowych, zawsze lubię oglądać te ich transmisje. No a teraz na żywo mogłam właśnie powiedzieć, że to, co robią, jest super.
No, drutorandka polega właśnie na tym, że się spotykamy ze sobą i z drutami. Dlatego randka. Przede wszystkim chyba powstają znajomości. To jest chyba najważniejsze. Powstają inspiracje, bo to jest też chyba druga taka rzecz, której brakuje, jak się siedzi samemu i dzierga, że jednak kontakty, rozmowy, oglądanie udziergów koleżanek, jakieś tam wspólne oglądanie włóczek i wymyślanie, co można z nich stworzyć. Zawsze przyjeżdżam z takich spotkań naładowana pomysłami i czasem z tych pomysłów powstaje coś konkretnego.
Każda z nas coś innego tworzy, bo możemy korzystać z gotowych wzorów, a możemy też sobie od siebie coś dawać. I tak naprawdę wszystko jest unikatem. Nie tak jak leci seryjnie Made in China, do pierwszego prania, bo tak jak tak kupimy jeszcze coś gatunkowo dobre, pochylimy się nad tym, no to zresztą jak tak pan popatrzy, co dziewczyny mają na sobie, no to dzieła sztuki.
Włóczka daje ogromne możliwości. Można z tego zrobić wymarzony sweterek, chustę, czapkę, szal, sukienkę, kardigan. Niektóre klientki nawet robią pończochy. Oczywiście skarpety. Panuje teraz obecnie w październiku skarpetioza, gdzie wszyscy dziergają skarpety.
To będzie piękny, długi kardigan do kolan. Na wysoką osobę, jaką jestem ja. W kolorze ostatnio bardzo modnym, masełkowym.
To jest sweterek reglanowy. I właśnie sobie go przymierzyłam, czy już muszę oddzielać na rękawy, czy jeszcze nie. I właśnie widzę, że jeszcze nie, więc za chwilkę ściągnę i będę w okrążeniach robić dalej.
To będzie broszka, ale robiłam takie swetry, które wyglądały, jakby miały na rękawie bukiet róż. To jest rzeczywiście taka forma artystyczna i stwierdziłam, że bardzo potrzebuję się wyrażać w ten sposób i tak sobie stworzyłam pracę, która jest moją jedyną pracą już od kilku lat.
Życie się tak układa, że zrobiła się luka, którą wypełniłam właśnie tym, że zaczęłam się sama uczyć robienia na drutach, ale tak naprawdę, czyli nie szaliczki, jakieś proste formy, tylko szycie właśnie pomogło mi też jakby w konstruowaniu form, tak zrozumieniu budowy dzianin. No i poświęciłam na to, ja wiem, z 1,5 roku na taką naukę, żeby poznać pewne techniki. I od tamtej pory, kiedy też zetknęłam się z włóknami prawdziwymi, czyli nie sztucznymi, nie z plastiku, no to się znamy z Basią z Biferno. I w randkach, drutorandkach parę razy też zdarzyło mi się oczywiście uczestniczyć. Ale na początku były to spotkania online. Jak Basia miała takie długie filmiki na YouTubie, to na początku było to w tej formie, a później no to już osobiście.
Jak mamy taką umiejętność, to tak naprawdę ogranicza nas tylko i wyłącznie nasza wyobraźnia. Możemy, zresztą widać na półkach, możemy wybierać kolory, jakie chcemy, rodzaje wełny, jakie chcemy, struktury, jakie chcemy i możemy zrobić wszystko, co tylko podpowie nam wyobraźnia.
Ludzie z pasją się znajdą wszędzie, odnajdą się, wypuszczają takie sygnały, po których łatwiej jest ich znaleźć. Więc my się nie gubimy.
Ja dzisiaj stąd wyjdę i pójdę z torbami.
Pełnymi.
Pełnymi.